Cześć! Mamy okres zbierania grzybów. Wprawdzie końcówka, ale zaczął się wysyp. No i dużo moich znajomych pyta mnie, a co zbieram, gdzie zbieram i mówią po prostu wprost, że nie umieją zbierać grzybów. Ja się nie dziwię. Mam ponad 30-letnie doświadczenie w zbieraniu grzybów, tak, ponieważ odkąd byłam dzieckiem, byłam zabierana na grzyby przez rodziców oraz uczona tego, jakie grzyby zbieramy, jakich nie. I zawsze się kieruję zasadą taką, że ja czegoś nie wiem, albo czegoś nie znam, albo jestem po prostu nieprzekonana do tego, nie zabieram ze sobą. Oczywiście jeszcze grzyby przechodzą kolejną weryfikację przy przebieraniu, bo czasem może się coś trafić, albo wzięliśmy, żeby po prostu sprawdzić, czy to jest to. Grzybów jadalnych jest bardzo dużo. Możecie to sprawdzić, kiedy kupicie sobie atlas grzybów jadalnych, w ogóle jakikolwiek atlas. I fajnie jest przeglądać go, a szczególnie jak macie dzieci, pokazywać dzieciom, jakie są grzyby. No i teraz w momencie, kiedy wiecie mniej więcej, które grzyby zbieracie, zabierzcie ze sobą taki atlas do lasu. Nie musicie tych grzybów zbierać. Fajnie jest, jakbyście zobaczyli te grzyby po prostu na żywo w tym lesie, jak to wygląda. A następną rzeczą jest taką, że w momencie, kiedy zbieracie już grzyby, poczuliście się troszeczkę pewniej, miejcie osobę zaufaną, która umie w grzyby, <laughs> jak to się mówi, będzie się znała i będzie mogła dla Was przebrać te grzyby, kiedy je przyniesiecie do domu, aby mieć jeszcze większy procent pewności, że nie zebraliście jakiegoś trującego bądź niejadalnego, bo nie wszystkie grzyby niejadalne są trujące. To też warto sobie posprawdzać w atlasie i razem z atlasem. Kolejną sprawą jest to, kiedy już idziecie na grzyby i zbieracie sobie, jeżeli się nie znacie, nie zbierajcie pod żadnym pozorem grzybów tych, które mają blaszki pod spodem, ponieważ jakby z założenia jest mniej grzybów z gąbką od spodu trujących niż te, które mają blaszki pod spodem. Także jeżeli się nie znacie, nie starajcie się szukać żadnych rydzów, opieniek, panienek, inaczej kołpaków, surojatek. Nie zbierajcie tego, omijajcie, niech sobie rosną po prostu. Żadnej kani, jeżeli nie potraficie odróżnić, a czasem jest ciężko odróżnić kanię polną od tej, która też rośnie na przykład w buczynie, no to tu troszeczkę łatwiej, bo po przecięciu jej ona się robi czerwona, dlatego że rosła w buczynie, ale na przykład kania polna jest trudniej do odróżnienia dla kogoś, kto się nie zna, od muchomora. O, a ja do Was gadu gadu.
I znajduję też takie grzyby. I to jest borowik. Borowików, słuchajcie, jest kilka rodzajów. Są też borowiki, których się nie zbiera i są trujące. Mają wtedy bardzo ciemną głowę, czerwoną nogę i czerwoną tą gąbkę. Wtedy ich nie zbieramy. Są prześliczne, ja wiem, ale no niestety on jest trujący. Także jeżeli wybieracie się na grzyby, to najpierw przeszkolcie się, przeglądnijcie sobie w domu, w atlasie grzybów. Warto zainwestować, bo jeżeli są dzieciaki, to też warto im pokazać, nauczyć się, niech wiedzą, niech po prostu się znają. Będziecie sami wiedzieli. Będziecie też mogli później spacerując zobaczyć, gdzie te grzyby rosną, bo jest pewna zależność, w których miejscach rosną borowiki. Borowiki lubią rosnąć, tak jak widzicie tutaj na pewno za mną, w kilku miejscach. Na przykład w mchach i jagodzinach. To są takie borowiki trochę wcześniejsze. Są borowiki, które rosną w buczynie. To są takie późniejsze. One są ciut ciemniejsze, troszeczkę inaczej wyglądają. Pod spodem są jaśniejsze, nogę mają bardziej wyraźną, ciemniejszą, nie idealnie białą. Zobaczycie, że na przykład w brzuskach, tak, czyli te takie z białą korą, czarno-białą korą drzewa, bardzo fajnie rosną czerwone łby, czyli i koźlaki, koźlarz czerwony i koźlarz zwyczajny. Uważajcie na kurki, ponieważ ten, kto się nie zna, to jest ten z tych blaszkowatych. Trudniej jest rozróżnić pieprznika jadalnego od pieprznika niejadalnego i od pseudokurek. Także jeżeli nie macie, o, kolejny prawdziwek, jeżeli nie macie doświadczenia, to nie zbierajcie. I chodźcie na spacery, chodźcie, oglądajcie, tylko proszę Was, nie niszczcie nawet tych trujących, bo wiem, że są osoby, które lubią kopnąć. Uczcie dzieci też tego, żeby one nie ruszały, niech sobie te grzyby rosną. I pamiętajcie, że grzyby to są owocniki i chodzicie po grzybni tak naprawdę, a te owocniki to tak jak warzywa czy owoce, które zbieracie w ogródku, kupujecie w sklepach. Pozdrawiam Was serdecznie.